Witam w studio, tutaj Tomek Fiutek, a to jest Kwadrans z Fiutkiem. Polska jest podzielona. Połowa Polaków chce najpierw wlewać mleko, a później dosypywać do niego płatków. Druga połowa zaś chce najpierw wsypywać płatki, a później zalewać je mlekiem. Politycy debatują.
Proszę pana, gdyby, gdyby pańska partia rządziła, to by polskie dzieci zapomniały, co to są polskie płatki. Za to mielibyśmy mnóstwo płatków chińskich, hinduskich, może północno-koreańskich.
Ależ proszę pana, trochę więcej wiary w polskie płatki. Ja uważam, że zagraniczna konkurencja wcale im nie zaszkodzi. Powiem więcej, ona może im nawet pomóc.
Pana, mój dziadek w polskim młynie mielił mąkę na te płatki, na polskie płatki. Nie po to, żeby je zalewać mlekiem i robić z nich breje, tylko po to, żeby jak Polacy sypać płatki na mleko.
Proszę pana, ja uważam, że i mój syn, i pana dziadek naprawdę cieszyłby się, kiedy w sklepie mógłby wybrać płatki polskie, francuskie, amerykańskie nawet i poczuć, jak te płatki przechodzą tym mlekiem, jak mu oddają wszystko.
Proszę pana, od wieków w Polsce najpierw...
To jest. Ja panu nie przerywałem.
Kuzyn u mnie w rodzinie zaczął ostatnio płatki sypać, a potem mleko lać. No ale to tylko taka moda, no etap, przejdzie mu. No i później zacznie normalnie jak człowiek, najpierw lać mleko, a potem płatki sypać. Mój kochany kuzyn, kocham go. A jak mu nie przejdzie, to dostanie w ryj i znormalnieje. Będzie robił jak człowiek.
A teraz w wirusowym fiutku pokażę Państwu szybko rozprzestrzeniające się wideo, które można zaliczyć do kolejnej bitwy mlekopłatkowców z płatkomleczarzami.
Proszę mi podać mleko i płatki osobno.
Niestety w tym lokalu nie podajemy w ten sposób, że najpierw mleko, a potem płatki. Do widzenia.
Ja tego nie zjem.
Gówno mnie to obchodzi. Mnie chroni klauzula sumienia.
Tak wyglądają płatki polane mlekiem po czterech minutach. Nie bądź mordercą, one też chcą pochrupać.
To moja forma sprzeciwu.
A co mi będzie jakaś blogerka mówiła, jak ja mam jeść śniadanie? Niech se wraca do swoich foteczek, a nie się zajmuje polityką. Szmata.
Ta, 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 ta. Nawet w trzeciej Rzeszy nikt się nie mówił, jak, jak, jak masz jeść, jeść płatki.
Jak śniadaniowy konflikt wpływa na system oświaty i jego uczniów? Przed Państwem fragment ciekawskiego fiutka.
Według naszego projektu ustawy rodzice będą mogli sami wybrać, czy dzieci mogą jeść śniadania w szkole, czy też nie, nie jedzą śniadań w szkole. Jeżeli jednak zdecydują się na śniadania w szkole, no to oczywiście będziemy podawać je w taki sposób, że najpierw nalejemy mleko, a potem posypiemy płatki. Inaczej sobie tego nie wyobrażam.
Żyjemy w wolnym kraju, więc jeżeli rodzicom nie będzie pasować taki sposób podania śniadania, będą różne opcje dla rodziców, na przykład zmiana szkoły takiego ucznia. Płatki zalane mlekiem tracą wszystkie właściwości, są niesmaczne. Najpierw się leje mleko, a potem płatki. Wtedy są chrupiące. A jak są płatki chrupiące, wtedy Polska jest szczęśliwa. Jeżeli jecie śniadanie, najpierw płatki, później mleko, niszczycie polską rodzinę, niszczycie polską tradycję. Proszę pana, Nie, nigdy w życiu. pan nie wie, o czym mówi.
To godzi w moją polskość. Nie zgadzam się.
Proszę pana, prawdziwy Polak najpierw leje mleko. Nie dajcie się zachodniej propagandzie.
Najpierw się miskę wyciąga!
Tak, chyba że ta miska jest chińska albo niemiecka, to się otłucze.
Tak,
O taką ziemię! Prawdziwy Polak je z podłogi albo z wanny, bo nas stać, bo jesteśmy pięknym narodem. Nie będzie nam mówić Unia śniadaniowa jakieś śniadania. I tylko białe płatki chciałem zaznaczyć. Nie akceptujemy to kolorowych płatków, nie tolerujemy płatków tęczowych ani czarnych, ani brązowych. Tylko białe płatki. Kto pije płatki z brązowym mlekiem, ten nie jest Polakiem ani człowiekiem.
A co to jest za torba? Mleczarzu pierdolony. Co? Chodź tu.
Wieczorny fiutek na państwa oczach zakończy dochodzenie. W Raciborzu schwytano trzech sprawców, którzy odpowiedzą za zbrodnie na tle śniadaniowym. Opinia publiczna domaga się sprawiedliwości. Ludzie chcą krwi. Znaczy mleka, znaczy krwi.
Loty do Niemiec, loty do Francji, to tam latał pan co, testować płatki? Zalewane mlekiem, czy pan tam latał może w innej sprawie? Jak pan ma na nazwisko, może powiedzmy widzom, żeby wszyscy wiedzieli. Czy, czy Milchbaum brzmi, brzmi panu polsko?
No ale proszę pana, dlaczego osoba, która nie myje mojej miski, ma decydować, czy mam wrzucać najpierw płatki, czy mleko? No.
Hej, to jest strefa wolna od mleka lanego na płatki. Proszę wyjść.
Nieznany sprawca porozrzucał po stolicy ulotki mówiące, że dzieci, które najpierw leją mleko, a potem sypią płatki, mają depresję, gorzej się uczą i cytuję, są zjebami.
Przepraszam bardzo, najpierw mleko czy najpierw płatki?
Zakaz mleka do płatków! Zakaz mleka do płatków! Zakaz... A co się gapisz?
Proszę pana, należy dać ludziom wybór i dać ludziom możliwość. Proszę pana, moje dziecko razem z panem, razem z pana dzieckiem wesołym będzie jeszcze w polskiej szkole jadło czekoladowe płatki. Zalane mlekiem.
Jakie?
Czekoladowe.
Co pan? Rany boskie!
To jest Polska!
Ja pana pozwę!
O co oni się tam kłócą?
Oto jak się powinno jeść śniadanie.
A co to za różnica?
Nikt tu nie będzie jadł czekoladowych płatków.
Dziękujemy, że byli Państwo z nami. Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Dziękuję, że byliście Państwo z nami. Jak zawsze stanąłem na wysokości zadania. Tomek Fiutek.